Nasza Droga Mleczna zawiera według różnych szacunków od stu do trzystu miliardów gwiazd. Wiele gwiazd może posiadać jedną krążącą wokół nich planetę, jedna na pięć gwiazd podobnych do Słońca może posiadać przynajmniej jedną planetę podobną do Ziemi, na której może przetrwać znane nam życie. Łącząc ten fakt z wynikami symulacji, można oszacować, że Droga Mleczna zawiera około czterdziestu miliardów planet, które mogą podtrzymywać życie. A oszacowanie to dotyczy tylko i wyłącznie Drogi Mlecznej. Niewykluczone, że galaktyk w całym wszechświecie może być równie wiele, co gwiazd w naszej galaktyce. To sprawia, że z pewnym prawdopodobieństwem, patrząc w nocy w niebo w dowolnym kierunku, gdzieś tam możesz patrzeć na jakiś świat, tylko być może brakuje ci sprzętu, byś mógł go dostrzec. Można powiedzieć, że niebo jest pełne planet, a przewodnikiem po nich może być książka przygotowana przez Mateusza Wielgosza pod tytułem Niebo pełne planet o poszukiwaniu planet i życia w kosmosie. Nagrywałem już o niej swoje pierwsze wrażenia, a dzisiaj przyszedł czas na recenzję. Do książki podszedłem z ogromną ciekawością, nie wiem czy z powodu tematyki, czy z tego, że czasami śledzę węglowego szowinistę, bloga Mateusza i po prostu byłem ciekaw treści przygotowanej przez znaną mi osobowość. Książka zabiera czytelnika w podróż po planetach pozasłonecznych. Autor przedstawia nam metody poszukiwań takich światów, nakreśla skalę trudności, z jaką muszą mierzyć się naukowcy szukający planet pozasłonecznych, by następnie przejść po kolei przez rodzaje, typy światów, na które możemy natrafić. Każdemu typowi towarzyszy opis tego, jak takie planety mogą wyglądać, czym się cechują oraz przykłady. W książce nie zabrakło również równania Drake'a oraz paradoksu Fermiego, czyli rozdziałów, w których Mateusz opisuje ewolucję życia na Ziemi, zastanawia się nad tym, na ile przełomowe dla nas wydarzenia były przypadkiem, a w jakim stopniu zmiany te były wymuszone. Czyli na przykład co by było, gdyby Ziemia i Mars wymieniały się materiałami, na których być może udałoby się przetransportować żywe organizmy. Może tak naprawdę jesteśmy Marsjaninami. Aha, i mamy jeszcze przegląd trwających czy zbliżających się misji kosmicznych, które mogą znacząco poszerzyć naszą wiedzę na temat obcych światów z kosmosu. I o tych wszystkich zagadnieniach czyta się po prostu przyjemnie. Informacje podane są w dość przystępnej i łatwej do przetworzenia formie i nie natrafiamy tutaj na wiele dygresji, bardziej przodują oparte o źródła konkretne informacje, ciekawostki czy koncepcje wyjaśnienia rzeczy, których jeszcze nie potrafimy wyjaśnić. Mateusz zwraca uwagę czytelnika na szczegóły bądź zależności, które często potrafią nam umknąć, a nierzadko potrafią dać nam nowe spojrzenie na jakieś zagadnienie z nieco innej strony. I taka forma przedstawienia treści może się podobać oraz miło czytać. Może być to bardzo dobry wstęp do znalezienia w sobie zainteresowania w postaci kosmosu, wszechświata, bądź po prostu zachęcenia do nauki i zgłębienia jej tajników.
Niebo pełne planet o poszukiwaniu planet i życia w kosmosie między wierszami uświadamia czytelnika, jak niewiele wiemy na temat planet pozasłonecznych i że dopiero zaczynamy je badać. Jednak zwróciłem uwagę na to, że po lekturze książki można śmiało śledzić wiadomości astronomiczne dotyczące planet pozasłonecznych i nie gubić się w gąszczu informacji, co dla mnie jest ogromnym plusem. Doczepiłbym się do literówek, na które nie tak trudno natrafić, i jeżeli już zamieszczamy ilustracje bądź wykresy, to legendy mogły być w jednym języku bez zbędnego mieszania języka polskiego na jednym wykresie i języka angielskiego na kolejnym. Nie zwróciłem uwagi na inne wady, jako popularno-naukowa książka zawiera to, co powinna, konkretnie przybliża temat i nie zanudza czytelnika nadmierną ilością detali. Polecam i dziękuję Mateuszowi za możliwość zapoznania się z książką Niebo pełne planet o poszukiwaniu planet i życia w kosmosie. Link do książki znajdziecie w opisie oraz w podpiętym komentarzu. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Kosmiczna piona!